Teraz przedstawię Wam nowości w naszej ofercie, którymi są czerwienie. Zaczniemy od najjaśniejszego koloru trzysta pięćdziesiąt, nazywanego ceglastą czerwienią. Jest to czerwień połączona z pomarańczą. Odcień żywy i intensywny. Kolejnym odcieniem jest pięćset trzydzieści, czyli płomienna czerwień. Jest to odcień bardziej stonowany i ciemniejszy od proponowanej trzysta pięćdziesiątki. Ostatnim odcieniem z naszych czerwieni jest odcień trzydzieści trzy, czyli burgundowa czerwień. Jest to najciemniejszy odcień z proponowanych i weźmiemy sobie dla porównania odcień trzydzieści trzy i pięćset trzydzieści. Widać tutaj znaczącą różnicę pomiędzy obydwoma kolorami. Teraz dla porównania przyłożę wszystkie trzy odcienie obok siebie i widzimy tutaj, jak znacząco one się między sobą różnią.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, żeby nie przegapić nowości.
Zapraszamy także na naszą stronę cosmoshop kropka p l oraz na fanpage'a na Facebooku.